Witam wszystkich. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Mubi. Jeśli ktoś z Was zakupi nowe auto, wchodzi w wyszukiwarkę, wpisuje wszystkie dane pojazdu, wyskakuje Wam najlepsza oferta firmy, którą możecie sobie wybrać. I pamiętajcie, na hasło Strong Ekipa macie 150 zł zwrotu cashbacku. Pamiętajcie, jeszcze raz, Mubi ubezpieczyć Was samochód bardzo lubi.
Siemanko, witam w kolejnym odcinku was serdecznie. Dzisiaj będziemy grali w kręgle.
Jesteśmy na kręgielni Grakula u Konrada Dracula.
Bez sensu to było, ale dobrze. Dziękuję serdecznie pogratulować.
A dziękuję. Wiem czego. Ciąży.
Przeciwnik.
Będziemy grać w te kręgle tym, naszą kulą Nikolą.
Dobra, panowie, u nas musi być, jak jest jakaś gra, to musi być też kara. Umówmy się, że wygrani wymyślają karę przegranemu.
Przegrane.
Każdemu pasuje?
Że są różne, ja powiem tak, są różne osobowości na kanale i dla każdego co innego będzie karą.
Poniekąd jest to sprawiedliwe. Słuchaj, to musisz rzucić i zbić jak największą ilość kręgli.
No ale nie no, tam też jest jakaś technika, musisz tam zawinąć te nadgarstki, no jest.
A to techniki to ja nie znam.
No nie, to jest kwestia palców, ile wsadzasz palców. No jest albo tak, albo tak, ja nie wiem, albo tak, albo tak.
Przypominam Państwu, że gramy w to pierwszy raz, znaczy na pewno no chłopaki też, ja też, także tutaj może się dziać.
Grają, tak tu rozpisane, Puszysty, Aquaman, Dietetyk i Ziemniak.
Dobra, dawajcie, gramy. Kevin LeBron was opierdzieli w te kręgle.
Dobra,
Zaczynamy.
Utrudnienie jest, no bo tak, rzucamy stąd, to wiadomo, nie? Ale patrz, te rynny, ja to powiem, że to są rynny, nie?
To są rytmy.
Czyli trzeba się skupić na rzucaniu, żeby, bo jak wpadnie w to, no to już leci bokiem, nie? Czyli trzeba się skupić dobrze na rzuceniu, bo nie ma tak, że nie ma tak, że rzucisz rykoszetem, nie?
Dobra.
Że rzucisz, odbije się, wiesz, od bandy zygzakiem i coś strącisz, nie? Czyli taki jest rzut w linii prostej, jak gdyby, nie?
Dobra. I jeszcze raz.
Zawsze możesz zrobić tak jak Fred Flintstone, tak wiesz, to ta muzyczka.
Za wolno.
Tu, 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 tu. Na paluszkach, na paluszkach, na paluszkach.
Japa, japa, japa tu!
Wiesz, że jak na przykład chujowo rzucisz, ta bila cię pociągnie, no nie? Na przykład ta bila może cię pociągnąć, nie? Za paluchy, to polecisz tam w tą dziurę i na przykład dolecisz do Stanów Zjednoczonych, albo na Saharze się wyłożysz.
Tam są te krokodyle.
Ta dziura to jest takie tajemne przejście, wiesz,
Dominik, powiedz mi, od kiedy przestałeś brać te leki?
między światami i możesz znaleźć się po prostu w innym wymiarze. Jak przestrzelisz rzut, to ta bila cię tam wciągnie i polecisz do krainy, kurwa...
Jak ci doktor mówi, weź tabletkę,
Do krainy koksów polecisz.
to weź tabletkę, bo już nie jest za dobrze, proszę Państwa, nie jest za dobrze.
Do krainy polecisz. A ty jak chcesz, tu technika jest dowolna, patrz.
Co ty robisz?
Ja pierdolę,
Bardzo
Patrz teraz,
nie.
dobrze.
patrz teraz, patrz teraz!
Ale on nie powinien grać. On nie powinien grać, bo on tu siedzi całe dnie i noce, rozumiesz? Teraz zobaczycie, <laughs> nie uczeszał na WF. Kolega ma trudniej, kolega nasz trudniej ma, bo jest ślepy.
Nie dowidzi. Nie, ale naprawdę, powiem wam widzowie, że z tym wzrokiem mi się troszeczkę pogorszyło.
Dawaj. Jedzie.
Jest coraz gorzej.
No uwaga.
Środek.
Nie!
Jezu, kamera.
No, nieźle.
Nowak nie.
Wiesz co?
Jeszcze raz.
Dobrze.
Dobrze.
Jeden. Jeden. Uwaga daję.
Ale ją podkręcił, a?
O!
Starzy ludzie mają trudniej, bo nie dowidzą.
Tak, muszę walnąć te dwa, fajnie by było, nie?
Nie wiem, nie.
Ale babola zajebana. Żadne takie gry, totolotki, nie mam szczęścia nic.
Zobacz.
Możesz.
O kur...
Aj!
Ale mam jeszcze jeden, tak?
Masz cela jak baba z wesela.
On wygrał.
Teraz ale teraz patrz, idealnie.
O. Mało.
Dwa. A! Pierwsza kolejka.
A jeba, jeba, jeba.
Ale puszysta Elwira gra w to,
To nie jest kręgiel.
Tak. Widać, bo nawet jak rozbieg bierze, to widać, że...
wiesz, to nas oszukał. Dawaj.
Dawaj.
Pa, ładny, ale też mu nie...
Nie? Jeden.
Ale ogólnie dobrze.
Nie no, muszę tam trochę fory dać.
Stój!
Cześć.
Dobrze.
Jak on rzuca odwrotnie, człowieku, on...
To samo co ja zrobiłem.
Nie, on rzuca tak, tym jednym palcem, na to tak.
Tak rzucił?
Tak. Jakbyś łapał za brodę, o.
No.
No i idealnie.
No.
Wystarczyło technikę pokazać i...
Ile za podpowiedź? Ile za podpowiedź?
Dziękuję serdecznie.
Uwaga, daję!
Arbuzami rzucasz ty.
Nie no.
No, nie, no dobrze.
Źle! Ja muszę teraz środek i pomodlić się do Wszechmogącego, żeby tamte dwa wpadły.
Nie, trzy.
Kręcona!
Dobrze. A!
Kręta!
A! Ło!
Aj!
Pa, on tak rzuca. Tak.
Patrz, patrz, patrz.
No dobry jest.
Dawajcie go przekopiemy, jak wygra.
Zaraz przyjdę.
Nie, ale coś tam się dzieje. Ty. Nic z gwoździa, ważne.
Ja nic nie będę zgłaszał.
A ty rzucałeś.
Kola.
No, teraz ładnie. No, widziałeś?
Ale zakręcił rączką.
No, jest, kurczę, powiem ci.
A? Ja.
Pa.
Patrz, co się dzieje, zobacz.
No jest, dycha.
Nie.
Dziękuję bardzo. Ja obieram inną technikę, patrz, tak rzucam. Tego jednego będę miał nadzieję!
Na szalę
Patrzcie, jakbym tego jednego strącił, bym był dobry, nie?
Oj, oj, nie.
No nie.
Tu jest wszystko może się zdarzyć.
O, teraz w środku.
Za bardzo, nie. Jeden.
O!
Strona, Krzysiu.
O, mocno, kurwa.
Co ty zrobiłeś teraz? Coś teraz było wystrzeliło.
To nie wiem, kurwa, no nie umiem.
Tak ja mam z nim na treningu właśnie, nie myj tylko... Napinka.
Ty, ale powiem ci, wyglądasz naprawdę jak typowy strong.
Patrz teraz. Patrz, co się dzieje. Patrz, siatka, kręgla.
Gomez!
U.
A widzicie sztabu w środku?
Ale tu!
Kurwa.
Kulą w płot!
Nie widać, widzisz, kto z Łodzi, kto nie. No właśnie.
Źle.
Się pytali, czy mają, czy byli na kręglach. Wy byliście u kręglarza, nie na kręglach.
Ue. Dobra, jadę.
To nadzieję. Gdzie jesteś?
O, bo to trzeba tak leciutko.
Ba!
Tak trochę sfiniszowałaś.
Zeszło. Trafię?
No, ej,
No, ja
Kurwa, jeszcze jeden został.
ale dobrze. Już jest lepiej, już jest lepiej.
Ale już
I jak to mówi trener? Luzik w ciele. Patrz, co się dzieje, zobacz.
Kurde.
po tym rzucie spadną wszystkie. Albo i nie.
Ale teraz.
Co ty?
Poszedłem teraz pięknie.
Ja nie mam go coś.
O, widzisz? Patrz.
O,
O.
Tak dwa zostały, no.
Widzisz te strzałki?
Nie.
Rzut kelnerski.
No dawaj.
Jezus. Z półobrotu.
Ale teraz.
Ja mam przewagę taką, że mogę, wiesz, rzucać na Stevie Wondera. Depczy mi po pięciu.
O! Aj!
10 za mną jeszcze.
Rzucaj normalnie, a nie kombinujesz z techniką, z podkręcaniem, kurwa. Trzy razy milę trzymasz w ręku, a mistrza świata z siebie robi.
Ja wybrać. O, jest!
Ta, o.
No, mistrz techniki.
O, i dało się skończyło.
No, poradnik.
Zła passa, zła passa, bussa.
Złapasa.
Nie, ja muszę zacząć palcami rzucać.
Co ty robisz?
Pa. Pa. Czuwary, No to w ogóle celownika nie ma, kurde. Otwórz oczy, jak rzucasz. No.
O.
Znowu, no jak można?
Teraz luzuj.
Luźni, biodra luźni, tak. I chuj,
No jeden strzał.
Panowie, jest teraz szansa nadrobić straty.
Nie, nie ma co.
Ale nie rób sobie jaj, to.
Nie, nie będę robił jaj, bo...
Mistrz świata.
Patrz. Ej!
Jeszcze jakiś komentarz będzie dzisiaj? Jak go strącę?
Pomoc dla przyjaciela.
Nie.
Jezus.
O Boże!
Piękny rzut Ligi.
Ale jeszcze mam się uczyć i patrzeć, czy już nie patrz.
W następnej kolejce.
Jak zamiatał.
O!
No. No.
Dobrze jest!
Był taki cichy
Ty.
Patrz!
pas.
Aaa, widzieliście to? Weź, ja wezmę aparat na chwilę, weź nim rzuć. Dorzucisz na pewno, a strącisz nim, to strącisz wszystkie.
O!
O! Nie!
Ciasto też. O! I wryzy.
Aj! Kurde, no.
Nie.
Ale dobrze daje.
Ja różową rzucę.
O, ładnie.
Zakręcił, pa, co się dzieje? Kurna, szacun.
Kopia mojego rzutu to było. Ale się zakręci.
Źle, ale można poprawić to se.
Ojej. Ojej, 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 ojej.
Co ty robisz?
Żeby ze ślepym w kręgle przegrać, to trzeba mieć umiejętności już.
Dobra, uwaga. Kurwa, no nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Przecież nie chodzi, żeby o rynny trafił, Krzysiek. Patrz, co się dzieje.
No dawaj, jak ty.
5 lat stałem na bramce.
Kola, jak teraz te dwa strącisz, to jesteś kozak.
Tak? Proszę.
Widziałeś?
Podkręcona.
Ale zakręć, ładnie. Tyle brakowało. No. Takie podkrętki.
Teraz ładnie podkręciłem.
Tego podkręca, a ten podkręca na torze.
Teraz nie dogonisz. O, teraz możesz...
O, ładnie. Środeczek.
Dwie kolejki. A nie, trzy kolejki, masz szansę.
Jak trzy? Jedna.
Tego naprawdę.
Kogo?
Albo załóż okulary.
Ej!
Ale dobrze, z czego źle?
Ej, no
Widziałeś, jak poszedłem?
No ty co ty robisz?
Ej, ale to była technika pijanego żółwia, widziałeś?
Nie, nie wiem, no.
Masz żurawia. Mogę stąd, patrz, ja stąd.
No jak teraz... Nie no graj, bo jeszcze zwycięstwo gram, ty.
Kom.
No ale i tak, może bym cię kurwa uprzedził jakoś.
No, ja jeszcze mam szansę wygrać.
No to kręci przy tym pierwszym rzucie, to ja nie wiem. Tak, trafi.
Dobrze.
Nie, nie, nie! Patrz, co się dzieje, zobacz jaki winnik, patrz.
Ja! Jednym punktem.
Ajki.
Ma, zakręcona.
Pa, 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 pa.
A zakręciłem.
Technika.
Najcięższą bilę z paluchów mi wyleciała.
Ze mnie się śmieją.
Da, weszła w rynnę.
Weź se, stań se tu i tu se próbuj rzucić.
Dobra.
Jakoś pod innym kątem.
No.
No też nie. No tracę albo rynny, albo jedynki.
Dziękuję.
Bardzo dobry.
Gratulacje.
Dziękuję, chłopaki. Jako gość zaproszony zostałem, wygrałem. No, wiem, że już nie zaprosiliście mnie na odcinek, ale chociaż...
Veni vidi vici. Przyszedłem, zobaczyłem, zwyciężyłem.
Patrzcie, na szczęście ten odcinek był taki, że jest tylko kara dla przegranego, a nie ma nic dla wygranego, bo trzeba było coś płacić, a to by nam się nie podobało.
Tak jest.
Także jest bardzo dobrze. Kara jest wymyślona dla ciebie.
Jaka?
Musisz iść tak, wypożyczyć łyżwy, idziesz normalnie tak jakbyś chciał jeździć, bez skarpetek, bez butów, nic, kółko wokół lodowiska.
No. Dobra.
Po całym lodzie.
Zobacz na co jest.
O.
Nie, na wyżłach.
Na bosaka.
Na boso!
Na bosaka.
Na bosaka.
No, na wyżłach.
Na bosaka.
Można?
No chodzi o to, że sobie rozbijesz głowę i będzie problem, nie? No to ja rozumiem, no rozumiemy to, także rozumiemy, panie. Pani chyba dzisiaj w złym humorze jest. Się narobiło, widziałeś? Widziałeś tą złość, tą
Białe. Chodźcie, no. Dobra, dawaj stąd do tamtego filara na boso i tyle, no co innego.
Dobra, no. Co?
Do filara, tylko tak wiesz, gdzie ludzie są i z powrotem.
Dobra.
Czyli dobra.
Kurwa, ludzie jak na debila będą patrzeć.
Zwariował! Ludzie! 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 Zwariował!
Pójdę boso.
Dobra, i teraz na szybko mówię wam czerstwego na bosaka.
Czerw.
Ile wierteł znajduje się w gabinecie u dentysty?
Jedno. Jeden,
Odpowiedź brzmi: stomatologiczne.
Ja.
<laughs> Stomatologiczne. Stomatologiczne, rozumiesz?
Dobra, dziękujemy za obejrzenie odcinka. Jak był tradycyjny czerstwy Krzysztof, to teraz są tradycyjne pozdrowienia, proszę bardzo.
Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam tego, żebyście zawsze byli silni, mocni, zawsze mieli swoje zdanie, byli zdrowi i wszystkiego po prostu tak ogółem, żebym nie gadał pół godziny. Wszystkiego co najlepsze Wam życzę. Mówiłem to ja, Dominika z miejscowości G. Dziękuję, Kevin Lewronski.
Facetom życzę, żeby kobiety im często ten, a facetom życzę, żeby często im dały na zakupy.
Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, chociaż nie wiem, czy jeszcze warto, i zostawić łapkę w górę. Na razie.